Cześć kochani, muszę skomentować ostatni film, który wysłałam, ten z Parlamentu Europejskiego, co nasz, nasz wielki Polak Donald Tusk przypierdolił prawakom i prawicy, czyli oszustom, kłamcom. Słuchajcie, komentarzy miałam cudownych naprawdę wiele. Rozumiecie i wiecie, gdzie jest patriotyzm i kto walczy o dobro tego kraju. Ale ukryte komentarze, które miałam, to tam było tak. Ty ci po ty pizdo, ty stara kurwo, i to i tamto, i takie same obrażenia. I tak chciałam wam powiedzieć, nie kasowałam. I chciałam wam powiedzieć, moi drodzy, czy wy naprawdę myślicie, że jesteście w stanie mnie obrazić? Naprawdę. Ja już mam tyle lat, że obojętnie co na mnie nie powiecie, nie robi na mnie żadnego wrażenia. Bo ja walczyłam z moim mężem, z rakiem. To jest zagrożenie i to obraził mnie, że w ogóle przylazł na płuco mojego męża. I to mogę do niego powiedzieć, spierdalaj skurwysynie. I tak się też stało, po prostu. Także myślicie, że mnie jesteście w stanie obrazić. No niestety nie jesteście. A stara? No moi drodzy, każdy z was będzie stary, niestety. Słuchajcie, ale ja nie o tym. Chciałam wam powiedzieć na temat Konfederacji, słuchajcie. No, Mentzen, nie, nie, nieco wstrząśnięty, a może i zmieszany. Braun mu przypierdolił prosto po jajach. Najpierw mówili, że nic z tego nie będzie, no ale jednak, jednak. Słuchajcie, i stanął na konferencji i tak pierdolił farmazony, że głowa mała, nie? Tym eurokołchozie! A pani w ogóle, po co pani do mnie podchodzi, a po co pani w ogóle mnie pyta? On ma to samo co Mentzen, nie? Jak Men do Mentzena lecą dziennikarze, a on jest kurwa nieprzygotowany, bo on tylko na TikToku to jest taki odważny. Siedzi, ma wyklepaną regułkę i pierdoli te kocopoły tym swoim durnowatym, durnym ludziom młodym, którzy są zaczadzeni, tylko nie wiem czym. Umyli, kurwa, wyczyścili zęby, ubrali garnitur, zrobili fryzurę i już myślą, że to jest ktoś, a to jest nikt. No i to wyszedł Braun, Eurokołchoz, Eurokołchoz, a ja się pytam ciebie, to dlaczego kurwa nie zrezygnujesz z tego eurokołchozu? Pasuje ci, nie? Bo tam masz dziesięć albo i piętnaście tysięcy euro. To weźcie sobie przeliczcie, ile to jest forsy. Także przestań pierdolić farmazony, tylko zrezygnuj, po prostu zrezygnuj. A dziennikarze, powiem wam tak, przestańcie za nimi kurwa latać. Oni w ogóle robią łaskę, że oni w ogóle się będą tłumaczyć. I powiem wam tak, ta cała Konfederacja, słyszeliście, nie? Jak ta Zajączkowska i razem ten, co powiedział, że, że on... Jego dziadek był w Powstaniu Warszawskim, kurwa mać ty idioto z A F D, jakbyś wiedział, kurwa, co to było Powstanie Warszawskie, jak Hitler prze przemaszerował przez Warszawę, to byś, kurwa, do A F D nie należał, ty idioto skończony. I powiem wam tak, a Zajączkowska nie szanuje nikogo i niczego, się zastanawiam, ty naprawdę mówisz do debili, naprawdę. Ty skończyłaś jakąś szkołę i robisz z siebie zwykłe pośmiewisko, nic więcej, zwykłe pośmiewisko. Prawica generalnie nie szanuje nikogo i niczego, a na mordzie dziesięć przykazań od rana do wieczora, a wiecie, Braun podpisał tamten Konfederację Gietrzwałdzką, czy jak to chujstwo się tam nazywa, słuchajcie. Oddać Polskę pod władanie Matki Boskiej, naszej królowej! Kurwa, no takiego pierdolenia w życiu nie słyszałam i powiem wam tak. Wy zaczniecie tam pisać młodym ludziom pod tymi tekstami tam o konfie co jest, co oni sobą reprezentują, co skończyli i kim są. Bo tylko Braun stoi, pani mi tu pytania zadaje, po co mi pani pytania? No kurwa mać, nie mogę tego słuchać. Słuchajcie, on się nadaje kurwa do psychiatry, rozumiecie? Najpierw się rzuca na choinkę, potem poszedł do profesora, mikrofon mu rozpierdolił, stolik mu rozpierdolił, a potem świece chanukowe, kurwa wziął gaśnicę jak jebnięty latał po tym, a ta tłuszcza pierdolona, a kurwa się cieszyła. Wy się tu stuknijcie, kurwa, jesteście pierdolnięci. Jeżeli ktoś startuje na prezydenta, to musi sobą kurwa coś reprezentować, a nie kurwa bary mleczne i sklepik od szóstej rano za piersióweczką. No, także kochani, trzymamy się razem, łączne kropki. Jeszcze ponad trzy miesiące, damy radę. Uwielbiam was. Ciao.